Szanowni Państwo, witam Was ponownie. Cieszę się, że możemy wspólnie studiować Słowo Boże, rozważać myśli, które nam są bardzo potrzebne. I chciałbym dzisiaj poruszyć znów kilka wątków, które są przedmiotem moich przemyśleń, przedmiotem sugestii, które są potrzebne dla mnie samego. Myślę również dla Was. Będę się bardzo cieszył, kiedy będziemy mogli wspólnie poprzez telewizję Ewangelia TV rozmawiać ze sobą, ale też nawiązywać osobiste kontakty, aby wspólnie się radzić, aby wspólnie iść drogą, która jest Bożą drogą. Tak to już jest w naszym życiu, że kiedy wykonujemy jakieś bardzo odpowiedzialne nieraz zadania, czasami one nas przerastają, wówczas radzimy się ludzi, którzy są od nas mądrzejsi. Kiedy budujemy na przykład dom, rozmawiamy z fachowcami, zasięgamy różnych opinii i chcemy ten najlepszy wariant wziąć dla siebie i wykonać pracę najlepiej, jak to jest tylko możliwe. Podobnie jest z samochodami. Nie wszyscy się znają dobrze na samochodach. Kiedy ktoś chce kupić ten samochód, czy to jest nowy, czy używany, również zasięgamy różnych opinii, chcemy wiedzieć i dowiedzieć się, który samochód byłby dla nas najlepszy. I tak jest w wielu, wielu innych dziedzinach. Kiedy sobie nie radzimy z wychowywaniem dzieci, udajemy się do psychologów i również tam uzyskujemy pewne informacje, które są do naszego życia potrzebne. I myślę, że to jest bardzo ważne w naszym życiu. Ktoś powiedział, że mądry przywódca to jest taki człowiek, który otacza się mądrzejszymi doradcami, mądrzejszymi od siebie. I chciałbym przytoczyć też taki przykład podany ze Słowa Bożego, przykład młodzieńca, nazwanego nawet bogatym młodzieńcem w Ewangelii Mateusza i w innych Ewangeliach. Przykład, który również jest bardzo ciekawy, abyśmy się nad pewnymi sprawami zastanowili. W 19 rozdziale Ewangelii Mateusza od wiersza 16 czytamy. I oto ktoś przystąpił do niego i rzekł: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć żywot wieczny? Pytanie bardzo na miejscu.
Czytając właśnie ten fragment, ja osobiście zauważam, jakby przez tego człowieka przeszła pewna troska. Uznał, że najważniejsze jest życie wieczne i spotkał się z kimś wyjątkowym, z Jezusem Chrystusem. Co mam czynić, aby osiągnąć żywot wieczny? A Chrystus mu odpowiada: czemu pytasz mnie o to, co dobre? Jeden jest tylko dobry, Bóg. A jeśli chcesz wejść do żywota, przestrzegaj przykazań. Bogaty młodzieniec pyta, których? A Jezus rzekł, tych: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa. Czcij ojca i matkę i miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Pan Jezus wymienia przykazania dekalogu, który jest przecież zamieszczony w Słowie Bożym, będącego taką osią życia duchowego człowieka. Człowiek musi wiedzieć, co to jest grzech, co to jest przestępstwo prawa Bożego. I tutaj, kiedy młodzieniec zapytał, co ma przestrzegać, Chrystus mu mówi, wymienił kilka z tych 10 przykazań. Wówczas ten młodzieniec włącza się do rozmowy i mówi, tego wszystkiego przestrzegałem od młodości mojej, czegoż mi jeszcze dostaje. Odnoszę takie wrażenie, że już w tym momencie bogaty młodzieniec czuł się zwycięzcą. Przecież przestrzega tych przykazań. Chrystus zaakceptuje jego życie. A wtedy Jezus mu rzekł, jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i naśladuj mnie. Pan Jezus dotknął bardzo czułego punktu tego człowieka, a myślę, że czułego punktu wielu z nas. Bo przecież dobra materialne nie są w zasięgu ręki. Musimy nieraz bardzo ciężko się napracować, natrudzić. Kiedy już je zdobędziemy, chcemy je zatrzymać wyłącznie dla siebie. I Pan Jezus, rozmawiając z człowiekiem, któremu się powodziło wiele lepiej niż otaczający go ludzie, Pan Jezus powiedział, idź, sprzedaj to, rozdaj ubogim i przyjdź i naśladuj mnie. Ale powiedział jeszcze coś niezwykle ważnego. Będziesz miał skarb w niebie.
Słowa Jezusa Chrystusa nie były tylko takimi: idź, sprzedaj i przyjdź, biedaku, do mnie. Będziesz miał skarb w niebie. A czytamy dalej, gdy młodzieniec usłyszał to słowo, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele majętności. Szanowni Państwo, jedna z wielu historii. Jedno z wielu przykładów pokazujących radości i smutki człowieka. Do Chrystusa nie przyszedł grzesznik, człowiek, który bił się w piersi. Bo taka jest prawda, Chrystus nie zaprzeczył temu. Przestrzegał przykazań. Ale ten człowiek nie widział drugiego człowieka. Jego życie było takim życiem oficjalnym. Przyjść do świątyni, usiąść w odpowiednim miejscu, pozdrawiany przez ludzi, no bo przecież to był ktoś bogaty. I ten młodzieniec przyzwyczaił się do życia bez trosk. Do życia, którym nie musiał się martwić o siebie, a co dopiero martwić się o drugiego człowieka. To było życie egocentryczne. Widział tylko siebie. Służył Bogu, a jakże? Ale przecież on miał służyć Bogu poprzez służbę ludziom. I wolał napełnić swoje spichlerze, swój skarbiec i mieć go dla siebie, niż spojrzeć na drugiego, biednego człowieka. A Pan Jezus Chrystus ugodził go w duchowe serce. Szkoda, że odszedł. Szkoda, że się zasmucił. Mógł zrobić wiele wspaniałej pracy, ale jednak postąpił inaczej. Ten przykład pokazuje, że życie duchowe człowieka może przyjąć czasami pewien pozór, pewien kształt, być pewną maską, za którą się kryje wiele nieciekawych spraw, których może nie widzi do końca człowiek, ale na pewno widzi Bóg. I kiedy ten przygotowany do rozmowy młodzieniec myślał, że odejdzie naprawdę z rozpromienionym sercem i twarzą, odszedł zasmucony, ale to na własne życzenie się jego stało. Nie można być maską, nie można stwarzać pozory.
To jest droga donikąd. I co z tego, że człowiek się natrudzi, napracuje, ale człowiek musi być w 100% odrodzony i w 100% służący Bogu i człowiekowi. Nie może być to wycinkowe, fragmentaryczne. Służba Bogu musi być całkowita. Posłużę się takim prostym przykładem. Kiedyś oglądałem fragment filmu opisującego życie strażaków. Tych, którzy w akcjach różnych gasili, ratowali ludzi, gasili ogień. I do grupy strażaków przyjął się młody adept, młody chłopak, który również był brany w te akcje. No a jak to życie pokazuje, był doświadczany, nabierał rutyny i spotkało go jedno doświadczenie. Paliła się hala krawiecka. Było tam mnóstwo materiałów, tych rzeczy łatwopalnych. I kiedy wkroczył odważnie do tej akcji, dym nie pozwalał mu dobrze widzieć, zatykał jego gardło. Ale kiedy ratował ludzi, słyszał ciągle gdzieś płacz kobiety. I w pewnym momencie zauważa ciało leżące, bierze do swoich rąk i z triumfem wynosi to na zewnątrz budynku, pada na twarz, pada na trawę. Dochodzi do siebie, bo był zatruty dymem. Obok niego leżała kobieta. I kiedy już tak świadomość do niego wracała, słyszy śmiech swoich kolegów, którzy go otoczyli kołem i się po prostu śmiali. Podnosi oczy, patrzy, rzeczywiście się śmieją. Z czego oni się śmieją, skoro narażając swoje życie, wyniósł kobietę? Okazało się, że rzeczywiście było do śmiechu, bo tą kobietą był manekin. Narażając swoje życie, wyniósł manekin. Ten przykład mi pokazuje, że można się natrudzić, można zrobić nieraz bardzo dużo, ale czy to jest droga do sukcesu? Czy to jest droga, która doprowadzi mnie do bram Bożych? Pan Jezus Chrystus w Ewangelii Mateusza w rozdziale 7 mówi o dwóch fundamentach.
Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł deszcz ulewny, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, ale on nie runął, gdyż był zbudowany na opoce. A każdy, kto słucha tych słów moich, lecz nie wykonuje ich, przyrównany będzie do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku i spadł ulewny deszcz, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom i runął, a upadek jego był wielki. Co z tego, że człowiek słuchał, lecz nie wykonywał? Co z tego, że się natrudził i wybudował ten dom, ale nie był to dom zbudowany na fundamencie, na opoce. Nasz duchowy dom musi być też zbudowany na opoce, na Bogu Jezusie Chrystusie. Bo gdybyśmy rzeczywiście postawili tę ciężką budowlę na niepewnym gruncie, to przy przeciwnościach pogodowych może stać się nieszczęście. Tutaj Chrystus przytoczył ten przykład. Zresztą historia ta opisana w taki sposób była doskonale rozumiana przez Żydów. My mamy słuchać i wykonywać to, cośmy słyszeli. Bogaty młodzieniec posłuchał, usatysfakcjonował się częściowo, ale nie wykonał tego, co na końcu Jezus Chrystus powiedział temu człowiekowi. I tak naprawdę jego praca była też takim manekinem. To nie było to, co miało być żywe. To było w jego wydaniu martwe. Szanowni Państwo, Słowo Boże uczy nas, przytacza przykłady ludzi bogatych, którzy potrafili zrobić użytek z tego dobra. Między innymi Józef z Arymatei. On użyczył grób, który jeszcze przez nikogo nie był wykorzystywany. Użyczył go Jezusowi Chrystusowi. Nie szczędził tutaj grosza. Ale też Słowo Boże mówi, że bogaci to są ludzie, którzy mają o wiele więcej problemów w swoim życiu i o wiele trudniej im dojść do żywota wiecznego. O tym mówił Jezus Chrystus. O tym mówi wiele tekstów Słowa Bożego. My w życiu naszym musimy się nauczyć jednej zasady. My mamy być, a nie mieć. To jest ważne. My mamy być ludźmi wierzącymi, odrodzonymi w Jezusie Chrystusie. Naszym celem nie może być mieć. My nie możemy postawić dobra materialne ponad wszystko.
Służba Bogu nie może być jakimś epizodem, jakąś maską. My musimy Bogu służyć przez 24 godziny na dobę. My musimy sobie uświadomić, że nie tylko my żyjemy na tej ziemi, ale żyją inni ludzie. Nie zawsze im się tak powodzi jak nam. Musimy spróbować pomóc tym ludziom. My musimy sobie założyć pewien plan, aby nasze dochody, nasze oszczędności służyły nie tylko mnie, ale również innym ludziom, a tacy są wśród nas. Bo jeśli to będziemy czynić, wykonamy polecenie Jezusa Chrystusa, który powiedział do ludzi: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść. Pragnąłem, a daliście mi pić. Byłem przychodniem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedzaliście mnie. Byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. Pan Jezus Chrystus pokazał jedną zasadniczą rzecz. Ja jestem w Tobie. Ja nie jestem gdzieś obok Ciebie, ja jestem w Twoim sercu. I kiedy Ty jesteś głodny, nagi, kiedy Ty nie masz gdzie się schronić, chory jesteś. I jeśli człowiek, któremu się dobrze powodzi, nie pomyśli o tym człowieku, który ma źle, to krzywdzisz nie tylko jego, ale krzywdzisz Chrystusa. A jeśli chcesz być z Chrystusem, musisz pomóc temu człowiekowi. I wówczas odziedziczymy królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Szanowni telewidzowie, zastanówmy się nad naszym życiem. Zadajmy Bogu i Chrystusowi pytanie, co mamy czynić, aby osiągnąć żywot wieczny. Odpowiedź znajdziemy w modlitwie. Odpowiedź znajdziemy studiując Słowo Boże. I wówczas ukażą się plamy, które trzeba zmyć. Wady naszego charakteru. Dążenia, które są dążeniami nieakceptowalnymi przez Boga. My musimy z tym coś zrobić. My musimy zrobić ze sobą porządek. My nie możemy odejść zasmuconymi, bo przecież to nie może tutaj prowadzić do dobrego. To jest dla mnie złe. Nie patrzmy, co jest złe, co dobre. My patrzmy na to w kontekście Boga. I jeśli w kontekście Boga jest coś dobre czy złe, takim to przyjmijmy.
Obyśmy nie podzielili losu bogatego młodzieńca. Oby trudna rozmowa z Bogiem Jezusem Chrystusem, bo takowe też są, postawiła nas na nogi i obyśmy nie odchodzili od nich, ale z nimi szli. Tego wam życzę z całego serca. Niech Bóg nam w tym błogosławi. Amen.